No dobra, kochani, ostatnia wstawka, ostatnia relacja dzisiejszego dnia. Otóż tutaj okazało się to, co ja powiedziałem w zasadzie, czyli dysk magnetyczny jest WD Blue 1 terabajt, datowany na 2013 rok. Na 2013 rok i tak zostanie. I ja już rozmawiałem z klientem i uzgodniliśmy, że wkładamy tutaj dysk SSD 480 giga, wystarczająco. Chłodzenie, jak widzieliście, kolejne chłodzenie w tym laptopie, takie toporne, gdzie procesor jest jeszcze wymieniany i układ graficzny chłodzi i jest dostęp do niego taki, że nie musimy wykręcać całego, rozkręcać całego laptopa, tylko sobie to wyjmijmy. Brudne jest, widzę gąbkę pomiędzy wentylatorem a radiatorem, także tutaj jest to do czyszczenia. No i pasty będą pozmieniane. RAMu jest dobite w dwie kostki, chyba po 4 GB, więc 8 GB mamy. Zajęte są dwa sloty, tutaj to zostawiamy. Więc ja sobie to rozkładam, demontuję układ chłodzenia i resztę robimy jutro, bo mam jeszcze dwa laptopy, ale w międzyczasie jeszcze pani przyniosła kolejnego laptopa, którego po prostu no dzisiaj już wam nie zaprezentuję z racji tego, że jest późna pora, jest godzina 21:13, a ja dzisiaj cały dzień zerkam, oczy mnie szczypią i po prostu no to jest troszeczkę męczące, tak? Cały dzień tak w skupieniu napierdzielać. Także no kiedyś te oczy trzeba zamknąć, chociaż na chwileczkę. Także no cóż, miłego wieczoru Wam życzę, dobrej nocy i cóż jeszcze chcecie ode mnie usłyszeć? Może dobranoc. Spokojnej nocy. Ahoj.